Hej, hej, z tej strony Kriss. E, witam w kolejnej części poradnika e, kompletnych podstaw EVE Online. E, tym razem zabierzemy się za e, karierę Exploration. Przed nami będzie, zaraz się dowiemy, ile misji. Przed nami jest pięć misji w serii misji Cosmic Anomalies. E, w pierwszą misję akceptujemy. E, mamy znaleźć Proof of Discovery Anomalies. E, Kiedy undokujemy, po, po undokowaniu e, mamy z naszego Sensor Overlay e, wybrać Anomaly Training Site. Akceptujemy misję, wydokowujemy. Sensor, sensor Overlay wykrywa nam różne sygnatury. Tutaj mamy dostęp e, do takiego małego menu. Wybieramy Probe Scanner, Anomaly Training Site. Wybieramy jedną z tych trzech i lecimy na nią.
Warp drive active.
E, tą małą ikonką warpujemy. Jak widać, tutaj w systemie jest jeszcze kilka site'ów e, z sygnałem o sile zero procent. Te, te miejsca trzeba pierw wyskanować, nie możemy na nie ich zwarpować od razu. Dolatujemy na miejsce. Na naszym overview widzimy, e, widzimy training container. Pojawia nam się również rozwijalne okno Cosmic Anomaly. E, jesteśmy na terenie Cosmic Anomaly. I teraz musimy odzyskać Proof of Discovery. E, będzie się znajdować najpewniej tutaj, e, w kontenerku o nazwie Training Container. Klikamy na niego z Overview, klikamy trzecią e, ikonkę od lewej Open Cargo i tym samym nasz statek zacznie lecieć w kierunku, w kierunku cargo kontenera. Jak się znajdziemy w zasięgu dwóch i pół tysiąca metrów albo mniejszym, dostaniemy możliwość zrabowania zawartości. Klikamy, przeciągamy, przytrzymując lewy przycisk myszy na pokład naszego statku i wracamy, wracamy na misję.
Warp drive active.
E, wracamy na stację. Jak widać, ta postać ma jeszcze zaakceptowane inną misję. Jeśli mamy zaakceptowanych kilka misji, każda z nich będzie miała własne rozwijalne okno, w którym możemy wybrać cel naszej misji, pogadać z agentem, dowiedzieć się, o co w misji chodzi oraz gdzie są zlokalizowane stacje.
Docking permission requested. Docking request accepted.
E, kompletujemy misję, ponieważ mamy przedmiot, jesteśmy na stacji. Prosimy o kolejną. E, dostaniemy za samo zaakceptowanie fregatę o nazwie Burst, bądź fregatę odpowiednią dla rasy, którą gracie. Mamy po prostu lecieć yy, zgodnie ze wskazówkami naszego agenta. Akceptujemy, wydokowujemy. Jest to druga z pięciu wstępu do e, kosmicznych sygnatur. Rozwijamy odpowiednią misję z naszego menu. Warpujemy na lokację.
Warp drive active.
Tutaj mamy wyświetlone oczywiście, jak daleko znajdujemy się od celu naszej podróży. Dolatujemy na miejsce. Na miejscu znajduje się agent, który się do nas odezwał. Każe nam się zbliżyć do drabinki na dwa i pół i użyć.
Warp drive active.
Opowiada tutaj, czym są Acceleration Gate, a że przed nami jest e, obszar treningowy. Możemy zamknąć to okno. Ok, znów się odezwał. E, Każe nam podlecieć do Supply Area, czyli tutaj do tego Exploration Supplies i zrabować z tego kontenerka przedmioty. Ok. Możemy aktywować kolejnego gate'a.
Warp drive active.
Z kontenerka otrzymaliśmy Core Probe Launcher i amunicję do niego, Core Scanner Probe. Za pomocą tych dwóch modułów możemy skanować sygnatury w kosmosie, a za pomocą tych dwóch możemy się włamywać do pojemników na odpowiednich sygnaturach. Jesteśmy w kolejnym miejscu. Agent informuje nas, że tak wygląda zwykle data site. Trochę niedokładnie, ponieważ na overview znajdują się jeszcze zwykle takie białe zamknięte kontenery, które możemy otworzyć data analyzerem.
Warp drive active.
Oczywiście musi być on wyposażony. Lecimy do kolejnego pocketa. Tutaj jest przykładowy wygląd Relic Site'a, gdzie używamy Relic Analyzera.
Warp drive active.
Są to zwykle pozostałości po, po statkach, ruiny, które mogą zawierać cenne przedmioty. Tak wygląda anomalka gazowa, tam gdzie możemy wydobywać gaz. Oczywiście niestety nawet w miningu nam się nie wyświetla gaz, który powinien się wyświetlać. Tak jak rozumiem, po prostu to nam przedstawia wizualne efekty miejsc, w których się możemy znaleźć.
Warp drive active.
No to wracamy. Tak, zaliczyło nam misję, możemy wrócić do naszego agenta i poprosić o kolejną.
Docking permission requested.
Dokujemy do stacji.
Docking request accepted.
Zafitujmy przedmioty, które otrzymaliśmy. W moim przypadku statek ma wolny high slot, więc mogę śmiało zamontować mu skanowaczkę. Jeśli macie statek o mniejszej ilości high slotów, będziecie musieli zdjąć jedno z działek. Tutaj sobie jeszcze zamontujemy obydwa analizery, ponieważ mogą być potrzebne do najbliższej misji. Rozmawiamy z agentem, Complete Mission. Prosimy o kolejną Proof of Discovery Data. Akceptujemy. Czyli teraz naszym, naszym zadaniem będzie pewno użycie sprzętu, który otrzymaliśmy w poprzedniej misji i wyskanowanie w tym przypadku datasite'a. Wydokowujemy sobie, nasz statek wylatuje, aktywujemy probe scanner, ten wystrzeliwuje nam osiem probek. Potem tutaj wchodzimy sobie w probe scanner, klikamy na tą ikonkę mapki i pojawia nam się mapa systemu. Te sfery to jest ustawienie naszych probek aktualnie. Jak, w, w jakiej formacji będą skanować. Czerwone, czerwone sfery to są sygnatury do wyskanowania. W tutorialu o skanowaniu jest to wszystko dokładnie wytłumaczone, jak skanować, więc teraz tylko sobie na szybko wytłumaczymy, zmienimy formację. Zrobimy, najeżdżając na krawędź niebieskich sfer i przytrzymując lewy przycisk myszy, rozciągniemy trochę zasięg skanowania, tak by te czerwone sfery znajdowały się w zasięgu niebieskich. I klikniemy potem tutaj Analyze i nasze sondy zaczną skanować dostępne w tym systemie sygnatury, które mają w zasięgu. Jak widać, wyskanowaliśmy kilka sygnatur i jeden z nich to datasite. E, możemy zwarpować na niego lub sobie go zapisać. Relika też pewno będziemy potrzebować, więc kliknę sobie od razu na relika. Pra-, e, prawym przyciskiem Save Location. E, dodamy sobie bookmarka, na którego potem będziemy mogli zwarpować, ponieważ kiedy tylko zadokujemy, wszystkie wyskanowane sygnatury powrócą do stanu poprzedniego, czyli do e, niewyskanowanych, chyba że zrobiliśmy tak jak ja teraz B M K.
Warp drive active.
E, e, zbieramy nasze probki tutaj przyciskiem Recover, e, klikamy sobie na mapę, by zgasić z lewej strony. To też możemy schować. Poinformował nas, że mamy od-, e, znaleźć Proof of Discovery e, w tym miejscu i będziemy do tego potrzebować nasz Data Analyzer. Jest jedna puszka, na datasite'ach czasem jest ich więcej.
Porady schowamy, musimy się zbliżyć w zasięg naszego data analyzera, czyli na pięć tysięcy metrów. Namierzyć cel i aktywować ten moduł, gdzie, gdy będziemy pięć tysięcy metrów od, od puszki. Otwiera nam się taka minigra. Również jest tutorial, który mówi o hakowaniu na mojej stronce, więc polecam. Klikamy lewym przyciskiem, pojawia nam się mała cyferka pięć, znaczy, że na pięć pól stąd znajduje się jakiś bonus bądź system core, którego szukamy. cztery, trzy. Natrafiliśmy na firewalla, tu mamy statystyki naszego wirusa. Lewym przyciskiem atakujemy. dwa, kolejny firewall, spróbujemy z innej strony. trzy, trzy, dwa, trzy, czyli już wiemy, że gdzieś tu się znajduje, atakujemy ten firewall. Jest system core. System hack failed, nie udało nam się pięknie. Możemy podejść drugi raz, zapewne tylko w treningowym. Teraz znaleźliśmy za pierwszym razem. Otwieramy zawartość. Oczywiście są odpowiednie skille i e, moduły, które ułatwią nam hakowanie. Dajemy loot all bądź przy pomocy lewego przycisku myszy przeciągamy na pokład naszego statku i lecimy zadokować, ponieważ teraz musimy przynieść Proof of Discovery naszemu agentowi.
Warp drive active.
Należy pamiętać, by po udanym włamaniu e, zrabować przedmioty z tego cargo kontenera na pokład swojego statku i oddać agentowi. Dokujemy,
Docking permission requested. Docking request accepted.
uruchamiamy rozmowę z agentem, klikamy Complete Mission, nagrodą będzie książka hackingu, która, który to skill jest potrzebny do modułów hakujących innych niż ten civilian. Klikamy Request Mission, Proof of Discovery Relic Site, akceptujemy, zamykamy, zamykamy, wydokowujemy. Jeśli w te, przy poprzednim skanowaniu nie wyskanowaliśmy Relic Site'a, musimy powtórzyć proces skanowania. Tutaj możemy kliknąć prawym przyciskiem, kliknąć Core Scanner Probe i przeładuje nam probki, które wystrzelimy ponownie. Ale nam się udało. Możemy prawym przyciskiem w przestrzeń z Personal Sites, Personal Locations wybrać Relic Training i klikam.
Warp drive active.
Informuje nas, że teraz e, to jest rejon do nauki kapsulerów, czyli na skanowanie relików i ich przechodzenia. I musimy zdobyć Proof of Discovery Relic za pomocą drugiego modułu, czyli Relic Analyzera. Będziemy się włamywać na identycznej zasadzie jak na, przy datasite. Mamy jedną puszkę, namierzamy, zbliżamy się na odległość zasięgu naszego modułu, czyli na pięć tysięcy metrów.
Jak widać, miejsce jest pełne wraków po jakimś statku bądź stacji. Oczywiście musimy najpierw namierzyć training container, w tym przypadku jest to tylko treningowy kontener. Jeśli chodzi o prawdziwe data i relic site, które wyskanujemy podczas grania w EVE, będą one miały różne nazwy. Zbliżamy się na odległość pięciu tysięcy metrów, by uruchomić nasz moduł włamywania się. Klikamy lewym przyciskiem na Relic Analyzer, pojawia nam się minigra i na czuja sobie przechodzimy. Udało nam się. Rabujemy plus Proof of Discovery i wracamy na, na stację, gdzie musimy Proof of Discovery oddać i tym samym e, spełnić, e, e, spełnić wymagania tej misji.
Warp drive active. Docking permission requested. Docking request accepted.
Dokujemy do stacji. Otwieramy okno rozmowy, Complete Mission, Request Mission, Gas Passkey, the following objectives. Będziemy musieli coś wyskanować, nagrodą będzie nasza pierwsza skanowaczka, czyli statek, e, którym najlepiej się skanuje i włamuje, e, jeśli jest się początkującym graczem. To jest tak, tak zwany statek dedykowany. E, w tej misji akceptujemy, musimy zdobyć Proof of Discovery Gas i dostaliśmy Proof of Discovery Gas Passkey. No, na razie nie wiem, co to jest. Mamy to w inventory. Przeciągnijmy to na pokład statku. Wydokujmy. I musimy prawdopodobnie wyskanować w tym systemie gaz. Wystrzeliwujemy probki. Wchodzimy do skanowania. E, najeżdżając na górny, górną ściankę tego sześcianu i przytrzymując lewy przycisk myszy, przesuwamy sobie na inne sygnatury. Nie przypominam sobie, żeby tu był gaz pośród tych sygnatur. I klikamy Analyze. Czekamy, aż nasze probki przeskanują dany fragment systemu. Gas site, gas training site. Udało się, klikamy Warp to.
Warp drive active.
Tym przyciskiem odzyskujemy nasze probki z kosmosu, prawym na wyrzutnie, reload. Zamykamy mapkę, to okno również schowamy.
Zaraz zobaczymy, co tam musimy zrobić, ponieważ nie dostaliśmy modułów do kopania gazu. Może po prostu będzie się tam znajdować kontener, tak jak na poprzednich. Mamy tutaj Acceleration Gate'a. To jest nowość, ponieważ zwykle na gazie Acceleration Gate nie występuje.
Warp drive active.
Żeby dostać się do kolejnego rooma, potrzebujemy paski, którą otrzymaliśmy od agenta na początku gry, ale mamy ją teraz na statku. Gdybyśmy jej nie mieli, nie wpuszczono by nas tu. Znajdujemy się na gazie. Jest informacja, że jeśli ktoś tego sajta zrobił chwilę przed nami, możliwe, że nie będzie przedmiotu questowego w tym kontenerze i będzie trzeba poczekać albo wyskanować sobie innego sajta. My mamy szczęście, zbieramy przedmiot i wracamy na stację, gdzie musimy oddać Proof of Discovery Gas.
Warp drive active.
Warpujemy na stację i tym samym zakończymy piątą z pięciu misji wstępu do eksploracji.
Docking permission requested. Docking request accepted.
Dokujemy, otwieramy okno rozmowy, klikamy Complete Mission i udało się. Cały, cała kariera eksploracja została zaliczona. Otrzymaliśmy statek do skanowania, którym możemy od razu latać, wyposażyć go w odpowiednie moduły, takie jak Relic Data Analyzer i otrzymane wyrzutnie pro, probe launcherkę, która strzela tymi skanującymi probami. Jak widać, ten statek ma bonusy do, do zarówno tego modułu, tego modułu, jak i modułu Relic Data Analyzer. Więc przy niskich skillach skanowanie będzie szło nam nieco łatwiej. E, ok, dzięki, to jest e, zakończenie, e, zakończenie tutoriala eksploracji. Więcej informacji znajdziecie na zaawansowanych szkoleniach ze skanowania i hakowania na blogu i moim kanale YouTube. Dzięki, zapraszam do kolejnego odcinka. Hej!